Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Titan Quest Polska. Witam serdecznie w kolejnym poradniku do buildu. I dzisiaj, jak sam tytuł mówi, zajmiemy się kolejną postacią. Jest to Wyrocznia, czyli typowy mag. Jest to bardzo prosty, przyjemny build, który łączy ze sobą mistrzostwo ducha oraz mistrzostwo burzy. Jest to naprawdę prosty build, jeden z takich, bym powiedział, poradnikowych nawet, obok między innymi zdobywcy, który jest połączeniem właśnie wojny i obrony i też połączeniem mistrzostwa łotrostwa i łowów. Także trzy takie podstawowe mistrzostwa, a jednym z tych trzech właśnie jest Wyrocznia, czyli połączenie ducha i burzy, więc bez przedłużania zacznijmy z tym poradnikiem. Jeszcze ważna adnotacja, ponieważ postać, którą dzisiaj Wam pokazuję, jest to postać moja prywatna, nie jest to postać poradnikowa, jednak ta postać w bardzo dużym stopniu wygląda jak postać poradnikowa, jednak są pewne różnice i oczywiście w tym momencie najlepszym źródłem informacji, żeby mieć skille 1 do 1, jest kalkulator buildu, który jest w opisie w tym materiale. Także serdecznie tam zachęcam, żebyście zobaczyli kalkulator umiejętności, a my zajmiemy się tą postacią, ponieważ tutaj skille są minimalnie troszeczkę inaczej rozdysponowane, jednak i tak wystarczająco podobne jest to, żeby mógł to rzetelnie przedstawić. Tak, na sam początek Mistrzostwa Burzy, które jest według mnie nieprzodującym, ponieważ tutaj te oba mistrzostwa fajnie się ze sobą łączą i grają ze sobą. Także na sam początek burzowa chmura wymaksowana kompletnie wraz z lodowym sercem i uwaga, ładunkiem statycznym, który jest naprawdę bardzo skuteczny. Kolejnym skutecznym skillem jest szkwał, który uwielbiam, jestem ogromnym fanem szkwału. Tak samo ze wzmocnieniem słowa widoczność, również wymaksowane to wszystko jest. Również potężny skill to błyskawica, wymaksowana wraz ze wzmocnieniem łańcuch błyskawic. Osobiście kompletnie nie ruszyłem odłamku lodu, nie jest to build pod odłamek lodu, ponieważ nie każda postać na burzy musi używać tego skilla. Jeśli chodzi o skill tutaj, który również wykorzystałem, jest to tarcza energii. Jedynie ruszona jest do połowy, odbicia już nie wzmocniłem całkiem. No i oczywiście również mamy jako pomoc ognika burzę, który naprawdę jest fajny, jest przydatny na pewno. Na maksa ten efekt dajemy na połowę, a ten również dajemy na maksa według poradniku, ponieważ on jest również mega skuteczny. I to tyle, jeśli chodzi o burzę. Nie są to wszystkie skille ruszone, są to skille takie wysortowane, te naprawdę przydatniejsze, które naprawdę nam dają dużo. No i w takim razie pora na Mistrzostwo Ducha.
Gdzie tutaj również sobie zebraliśmy trochę najlepszego od wszystkiego. Także na sam początek coś według mnie bazowego, potężnego i obowiązkowego przy tym buildzie, znaczy może nie obowiązkowego, aczkolwiek na pewno zachęcam, to atak trzech zwoi, który jest wymaksowany wraz z wiedzą tajemną. I jest to właśnie przycisk, umiejętność pod lewy przycisk myszki, czyli ta, bym powiedział, najważniejsza. Również oczywiście aura śmiertelnego chłodu, jest to coś prostego, przyjemnego, wymaksowana, spustoszenie czasu do połowy i martwica też może być do połowy. Dalej mamy ochronę ducha, która jest potężnym skillem na walkę z nieumarłymi. Serdecznie zachęcam, żeby wzmocnić kompletnie ochronę ducha, jak i zgubę ducha. Naprawdę ogromne bonusy do walki z osobami, z istotami nieumarłymi. No i dalej w takim razie pora na Króla Licza. Kolejny NPC bardzo przydatny. Zgaduję, na pewno możemy go wymaksować, a wzmocnienia wyglądają następująco. Nowa śmierci do połowy, skorupa upiorów też do połowy, no i również ezoteryczne pociski również do połowy. Więc tak to wygląda. Dalej, przyzwanie istoty z innego wymiaru jest to chwilowy, krótki skill, który naprawdę jest mocny, polecam serdecznie go używać. Jednak jest czasowy, jest jedynie na bossów. No i tutaj mamy 11 do 16, możemy więcej bądź mniej. No i na samym końcu skill ochrona przed śmiercią 5 na 8, możemy go dać bardziej na połowę. Osobiście ja bym tego nie maksował. Jest to po prostu jakiś tam skill, który nas po prostu ratuje przed śmiercią. Więc tutaj również widać, że takie poszczególne umiejętności, nie wszystkie, które są do wyboru, tutaj są wykorzystane, ponieważ te... Oj, również nie wiem, czy wspomniałem o gwałtownej burzy przy Mistrzostwie Burzy. Również maksowana jest. Nie są to wszystkie skille, są to skille odrębne, poszczególne, które po prostu w zestawieniu ze sobą tworzą naprawdę coś mocnego. No i w takim razie jedynie jako sugestia postać, która wygląda w ten sposób. No i w takim razie zobaczmy, jak postać sobie będzie radziła w boju.